Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, cykl English jest Głupi, Studia Status i portal doba.pl.
Radio Doba. Każdy na temat.
Rozmowa o sprawach lokalnych.
Bardzo dużo tych rozmów o sprawach lokalnych, właściwie o wyborach samorządowych, które już niebawem, bo 7 kwietnia 2024. Ja podaję tą pełną datę, że ktoś za kilka lat posłucha, żeby wiedział, że była taka rozmowa właśnie w tym czasie. Izabela Szygudzińska jest moim Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Zdecydowała się Pani na kandydowanie na stanowisko burmistrza. Tutaj rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, czy to burmistrz, burmistrzyni, ale Pani woli mówić na burmistrza pięknego miasta pod górami Sowimi, czyli Bielawy.
Zostańmy przy nazwie burmistrz.
Zanim zapytam, bo to wiadomo, te pytania z cyklu, dlaczego się pani zdecydowała, jaki jest powód, co panią motywowało i tak dalej, to za chwilę rozpędzimy się do tych pytań. Najpierw chciałem się zapytać i po to, żeby też słuchacze, no w tym wypadku myślę, że nie tylko Bielawianie, bo jeżeli chodzi o mieszkańców nawet całego powiatu, to się interesujemy, kto jest starostą, kto jest burmistrzem Dzierżoniowa, kto jest burmistrzem Pieszyc czy Bielawy, prawda? To nie tylko dotyczy Bielawian. Jesteśmy też ze sobą wszyscy tutaj powiązani. O tym za chwilę pani powie, bo pracuje pani przecież w Dzierżoniowie. Za chwilę wytłumaczymy, co to za funkcja. No to proste pytanie, kim pani jest? Oprócz tego, że jest Izabelą Szygudzińską.
Kim jestem? No jestem przede wszystkim mieszkanką Bielawy. W Bielawie znalazłam się 25 lat temu i tutaj jakby jest cały mój dom, jest moja rodzina, jestem mamą, jestem żoną, jestem osobą, która pracuje jakby w trakcie całego swojego życia.
W domu także?
W domu także oczywiście oprócz pracy zawodowej wykonuję jak najbardziej wszystkie obowiązki domowe. Nikt mnie z tego nie zwalnia.
Ma pani trójkę dzieci, bo to też chciałem powiedzieć, bo to jest... Kiedyś to było takie naturalne, dzisiaj mówimy to o wyzwaniu, no ale wychowanie trójki dzieci to jest... W ogóle wychowanie dzieci to jest w ogóle duże wyzwanie. No, kobiecie nie muszę tego mówić.
Ktoś kiedyś mnie zapytał, czy uprawiam sporty. Ja powiedziałam, że tak, uprawiam sport ekstremalny, bo mam trójkę dzieci.
To są, tak. A jak ktoś nie wychowywał dzieci, to jakby nie rozumie, o czym ktoś mówi, to niech będzie ktoś z małymi dziećmi przez kilka godzin jednego dnia tylko odkryje, że to się dzieje przez 24 godziny na dobę. No pani dzieci już nie są teraz te najmniejsze. Ten etap już pani ma za sobą, stąd pewnie też ta możliwość, żeby poświęcić się no, byciu burmistrzem, tak? Tak mi się wydaje, nie? Bo jak się ma małe dzieci, no to jednak ten czas jest ograniczony.
Znaczy, poświęcenie się to takie trochę złe słowo, ale tak chciałabym powalczyć o fotel burmistrza miasta Bielawy.
Dobrze, wiemy już o rodzinie, wiemy o tych sportach ekstremalnych. Wykształcenie, no bo mieszkańcy, ja tak myślę, no ja też jestem dzierżoniowianinem i też chcę poznawać, jak ktoś startuje, czy na radnego, czy na burmistrza, po prostu ja chcę mieć jednak wykształconego czy doświadczonego człowieka. Znaczy ja, no myślę, że to każdy mieszkaniec powie, doświadczonego, zwłaszcza, nie wiem, w kwestiach samorządowych, ale nie tylko, albo menadżerskich, czy prawnych, tak, no to są różne pola. No nie można być wykształconym w pełnym zakresie i wiedzieć wszystko, jeszcze na końcu być lekarzem. To tak to nie działa. Ale chciałbym, żeby pani powiedziała o tym swoim wykształceniu, tym dokształcaniu się, bo to też się działo w pani tym doświadczeniu zawodowym czy karierze zawodowej. Proszę o tym opowiedzieć.
Zacznę może od tego, tak jak rozmawialiśmy na początku, ja skończyłam liceum na kierunku matematyczno-fizycznym i to jest też trochę taka rzecz, która mnie trochę ukształtowała. Zresztą zawsze matematyka była mi bliższa niż przedmioty typu historia czy geografia, więc to jest też trochę taki jakby mój mózg jest bardziej nastawiony na umysł ścisły właśnie. Wykształcenie. Później po liceum oczywiście kontynuowałam naukę wtedy to się nazywało Akademia Ekonomiczna. Najpierw licencjat robiłam na Wydziale Zarządzania Informatyki, potem już studia uzupełniające magisterskie robiłam na Wydziale Gospodarki Nieruchomościami. To chyba było zarządzanie bodajże, już tak dokładnie nie pamiętam. I później miałam chwilę przerwy, jeśli chodzi o kształcenie się jakby, bo wtedy jakby był trochę czas na rozwój ten rodzinny.
Dokładnie, rozumiem to słowo.
Niemniej jednak szybko dosyć podjęłam kolejne studia, to były studia podyplomowe z zakresu zarządzania nieruchomościami i one również były prowadzone na wtedy, nie, jeszcze wtedy Akademii Ekonomicznej, czyli obecnie Uniwersytecie Ekonomicznym. Potem tak, kilka lat przerwy i kolejne studia, które rozpoczęłam chyba 3 lata temu, to były Master Business of Administration, czyli to robiłam w Nowym Sączu już, także tak po kolei jakby to się układają moje.
To dobrze, że nie w Collegium Humanum, bo mamy to.
Nie, to akurat jest...
No, to jest akurat dobra uczelnia, którą pani wymieniła. Tak sobie trochę żartujemy z tych, którzy mówili, że to było Collegium Tumanum. Tak przeczytałem gdzieś w internecie, a nie Humanum. Już wiemy, że pani Izabela skończyła odpowiednie i prawdziwe MBA i bez żadnej ściemy. To jest wykształcenie i to dokształcenie. A teraz doświadczenie zawodowe.
Doświadczenie zawodowe. Ja rozumiem, że Państwa najbardziej interesuje to moje doświadczenie takie w samorządzie i tutaj jakby no, tą ścieżkę kariery zawodowej mam dosyć długą. Zaczynałam pracę w 2001 roku chyba w Starostwie Powiatowym w Dzierżoniowie. Tam byłam chwilę w Wydziale Promocji, później przeszłam do Wydziału Gospodarki Nieruchomościami i tam zostałam dyrektorem tego wydziału. Potem chwila przerwy na dzieci. Następnie znalazłam się w Urzędzie Miasta w Bielawie i tam również pracowałam w Wydziale Nieruchomości, w związku z tym, że jakby no, to moje wykształcenie dodatkowe, które robiłam w trakcie jeszcze bycia dyrektorem w starostwie na zarządzaniu nieruchomościami, no pomagało mi też w pracy w Urzędzie Miasta. Potem jakieś tam różne...
Rozumiem, że dopasowywała pani, pojawiała się pani w jakimś miejscu, jak czuła pani, że ta wiedza jeszcze nie jest wystarczająca, to wtedy, że tak powiem, robiła pani te studia podyplomowe, tak?
Tak, dokładnie robiłam, bo jakby stawiam też na taki samorozwój. Uważam, że to co robimy, też musi być poparte jakimiś...
Nie, to nie jest zrobienie studiów dla studiów, tylko po prostu jest to uwarunkowane tym, co się dzieje w danej chwili w pani życiu zawodowym.
Tak, to już było ukierunkowane ewidentnie pod kątem tego, co wykonywałam, jakby czułam taki pewien niedosyt tego, co robię, że jakby brakuje mi tej wiedzy takiej czysto merytorycznej, więc te studia wtedy tak traktowałam.
A propos tego mózgu zero-jedynkowego, nie?
Tak.
Nie wiem, idę na studia. Kończę studia, wiem. Super, no w sumie takie podejście powinien mieć każdy.
Tak, i tutaj jakby no, kontynuując dalej, też pracowałam w Miejskim Zarządzie Budynków Mieszkalnych w Bielawie, tam pewnie wiele osób z Państwa jako mieszkańców Bielawy spotykałam, także już tutaj mogą Państwo mnie trochę kojarzyć, kto to był. Tam pracowałam jako dyrektor Wydziału Eksploatacji, jednocześnie pełniłam funkcję prokurenta spółki.
No to doszliśmy do MZBM-u, no ale, że tak powiem, mam trochę więcej informacji, że to nie na tym się zakończyło.
No, na tym się nie zakończyło. Obecnie jestem sekretarzem powiatu dzierżoniowskiego, natomiast to też nie była jakby pierwsza moja funkcja, która na ten moment była, bo wcześniej jeszcze przez chwilę sprawowałam funkcję dyrektora Wydziału Ochrony Środowiska.
No to chyba jakby nie musi pani udowadniać, że to doświadczenie, zwłaszcza to samorządowe i tutaj ZBM, MZBM i Urząd Miejski w Bielawie i starostwo w tym pierwszym etapie nieruchomości. Też wspomniała pani przed wejściem na antenę, że mówimy tylko o tej pracy takiej zawodowej związanej z samorządem, ale też były takie prywatne, że tak powiem, inicjatywy w międzyczasie.
Znaczy tak, przez chwilę też zajmowałam się sprzedażą nieruchomości, co nomen omen, tak.
Nomen omen. Bo takie ma pani wykształcenie. Jedną z wykształceń. No i teraz jest pani tym sekretarzem powiatu, poważna funkcja. I co się zadziało, że zdecydowała się pani na Nazwę to wprost, wyjściem jednak ze strefy komfortu, bo prowadzenie takiej kampanii, ja to widzę, obserwuję zresztą z mojej takiej pozycji zawodowej, obserwuję, jakie to jest dla wielu bardzo, bardzo po prostu stresujące. Jeszcze dla tych starych wyjadaczy, nie mówię o wieku, tylko mówię o tych, którzy już wiele lat funkcjonują w polityce, tym samorządzie, polityce lokalnej, no to dla nich to już jest takie prostsze. No ale dla pani, była pani trochę w tym takim, no nie chcę mówić drugim szeregu, ale powiedzmy nie z przodu, tak? Nie w tych funkcjach eksponowanych, medialnych. O, to jest chyba dobre.
Tak, ja zawsze mówiłam, że bardzo cenię sobie osłanianie tyłów.
Bardzo dobre stwierdzenie, to wykorzystam to pewnie w tytule tego podcastu. No ale tutaj trzeba być z przodu, tu się trzeba pojawić na Facebooku. Tutaj zapytałem przed wejściem, czy miała pani słuchawki radiowe i mikrofon radiowy przed sobą. No nie, to jest pierwsze takie pani doświadczenie.
To jest moja tak premiera w radiu.
Dlatego się zapytałem o ten stres, nie? Bo to jest, mówię, to jest wyjście naprawdę ze strefy komfortu, takie dla każdego. Pani to tylko potwierdza, a przynajmniej nie zaprzecza. No to tym bardziej. No, nie chcemy wychodzić ze strefy komfortu. Dlaczego się pani zdecydowała, żeby to zrobić?
Dlaczego się zdecydowałam? No przede wszystkim wiadomo, są wybory, więc to <laughs> czas wyborów.
No to, tak, to jakby oczywiste.
Wyjście ze strefy komfortu, no powiem tak,
Ja to mówię trochę tak ze swojej perspektywy, jak ja... Mhm.
ale to tak, to jest wyjście ze strefy komfortu, którą mam, ale jakby też nie jest mi to obce, bo jakby śledząc mój przebieg kariery zawodowej, to jakby co chwilę gdzieś tam wychodziłam z tej strefy komfortu, ale nie o tym chciałam powiedzieć. Chcę powiedzieć Państwu jako mieszkańcom głównie chyba Bielawy, że dlaczego się zdecydowałam, żeby kandydować. Chociażby dlatego, żeby wprowadzić jakąś inną jakość do zarządzania tym miastem. Ja osobiście jestem osobą bardzo otwartą i taką, która pracuje z ludźmi i dla ludzi. I cenię sobie bardzo współpracę, rozmowy i jakby takie konstruktywne wnioski, ale po wysłuchaniu innych stron również. I tutaj tak by widzę swoje zadanie dla miasta Bielawy. Widzę, że dużo, znaczy moim marzeniem jest to, żebyśmy jakby wychodząc na ulicę w Bielawie widzieli ludzi zadowolonych, uśmiechniętych. Ja już nie mówię szczęśliwych, ale takich pozytywnie nastawionych. Tego mi trochę brakuje na ten moment w mieście Bielawie. Nie wiem, czy uda mi się to spowodować, ale jakby to jest to, co daje mi w tym momencie skrzydła.
A teraz sobie zapisałem takie hasło ad hoc, czas na kobiety. Tak sobie skojarzyłem z ostatnimi wyborami parlamentarnymi, kiedy to, no nazwijmy to po imieniu, kobiety wygrały wybory i młodzi ludzie wygrali wybory, bo oni raczej nie przychodzili na te wybory. Okazało się, że jednak przyszli i to w ogromnej ilości. Kobiety mocno się, że tak powiem, spięły i to one też poszły licznie. Procentowo, tu jest matematyka, pani lubi matematykę, więc to nie ma dyskusji, tak po prostu matematycznie, statystycznie się stało. Ja dochodzę do tego, że Czy według pani Bielawa właśnie jest teraz gotowa na to, żeby pojawiła się pierwsza kobieta jako burmistrz czy burmistrzyni tego miasta?
Ale oczywiście, że tak.
No i to jest właśnie taka odpowiedź, którą powinienem zakończyć naszą rozmowę tak naprawdę. Ale mam jeszcze takie pytanie, no bo to są takie hasła, rozumiem pani, to są hasła takie górnolotne, chcę, żeby było dobrze, umiem współpracować, jestem taka zaangażowana i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy takie, które może powiedzieć każdy, ale jakby pani miała tak powiedzieć taką swoją cechę, taką wewnętrzną, takie wewnętrzne przekonanie, co w pani jest takiego, co powoduje, że to właśnie pani się do tej funkcji nadaje, do bycia tym burmistrzem, burmistrzynią, tu ukośnik burmistrzyni, hashtag i tak dalej, że to pani właśnie jest tą osobą, która zasługuje na to zaufanie Bielawian.
Jestem przede wszystkim chyba osobą otwartą, otwartą na współpracę, otwartą na rozmowę. No i rzeczy, które są bardzo potrzebne też na tych stanowiskach, konsekwentna, skrupulatna, doświadczona, no to są te rzeczy, które na pewno będą mi pomagały.
No takiej odpowiedzi oczekiwałem. Także czas na kobiety. Nawet patrząc na powiat dzierżoniowski mamy, oczywiście są zastępcami, sekretarzami, są oczywiście panie, no ale jedyną panią burmistrz czy też wójt jest pani Dorota Konieczna-Enozel w Pieszycach. No teraz zastępuje pana Chmielewskiego pani Zarzeka, no ale to jest tylko taka funkcja chwilowa, więc no ciężko tak by podawać jako przykład, więc no nie ma tych kobiet za dużo u władz. Jest w Świdnicy, jest pani prezydent, ale patrząc na inne miejscowości tych kobiet po prostu procentowo jest niewiele.
Tak, nie ma kobiet na tych wyższych stanowiskach. Jak też zawsze na spotkaniach jakby trochę sobie żartowałam z tego, że faktycznie jak jesteśmy na etapie dyrektorów w urzędach, czy podinspektorów, czy inspektorów, to wtedy w urzędach kobiet jest bardzo dużo. Natomiast jak już przechodzimy te wyższe stanowiska niż dyrektorzy, to tak naprawdę nie ma tych kobiet. Oczywiście, że nie. Być może jest to teraz taki moment, że docenia się te kobiety i też próbują wyjść, tak jak pan powiedział, ze swojej strefy komfortu. Ja nie traktuję tego tak, że to jest ten moment, że akurat teraz kobiety są na fali. To jest kwestia tego, że po prostu...
Znaczy nie, kobiety są zawsze na fali, tylko teraz wychodzą trochę na zewnątrz, bo ja też miałem wrażenie, że to nie chodziło o facetów, tylko tak kobiety były trochę z boku, z samego wyboru. A teraz widzę, że nawet faceci inicjują takie różne akcje, wspierają te kobiety. Nawet no, sama pani może powiedzieć, że w tej ekipie około tej wyborczej są praktycznie prawie sami, mówię o tym trzonie, sami faceci.
Mhm.
Czyli to są ci, którzy uwierzyli w ewentualny pani sukces, prawda? To są faceci.
Ci, którzy mnie w tym momencie, na ten moment wspierają, to no tak nie do końca, bo <laughs> kobietami też się otaczam.
Ja nie mówię o rodzinie oczywiście, tylko mówię...
Tutaj jakby nie chciałabym generalizować, czy mężczyźni, czy kobiety. Ja po prostu otaczam się ludźmi, którzy są w stanie wnieść mi coś fajnego i z którymi mi się po prostu dobrze pracuje. Nie
Ja nawet nie to chciałem powiedzieć, bo widziałem nawet na zdjęciach, widzę tam kobiety, tylko chodzi też o to, że wreszcie faceci potrafią jakby wyjść trochę z tego maczyzmu I uwierzyć po prostu w kobietę, że to ona może rządzić, prawda? Bo to jest trochę inny etap. To nie chodzi tylko o pani myślenie, tylko myślenie faceta, że po prostu wierzę w kobietę, że ona może być świetnym szefem, tak? I to jest trochę etap się już, czy historia się zmieniła. Mamy kilka lat, skończyliśmy już 18 przed chwilą, więc wiemy, jak to wyglądało kiedyś, że raczej to był ten facet, szef to facet, a teraz się to zmieniło. Ja mówię to na pozytywie, że po prostu kobieta, szef staje się czymś naturalnym i normalnym. Ja mówię jako feminista po prostu.
No to właśnie.
<laughs> Ja tu jestem feministą. Nie wiem, co na to moja żona, ale czy ona też to potwierdzi, może być trudno, ale uważam, że czas się zmienił i kobiety idą do przodu i są na tych stanowiskach. Dlatego zadając to pytanie o tą kobietę, burmistrz w Bielawie, to nie jest takie bezzasadne pytanie. To jest bardzo ważne pytanie.
Tak, widzę siebie na tym stanowisku jak najbardziej i no jest to moment, może ten czas kobiet, ale jakby chciałabym powiedzieć Państwu, że akurat u mnie jest w domu tak, że każdy ma szansę na rozwój, nikt nikomu tego nie zabrania. To nie było łatwe zdobyć to wykształcenie, tak jak mówię, przy małych dzieciach. To naprawdę jest ogromna, ogromna praca. To jest też jakby coś, co mnie hartuje na przyszłość.
Nawet podkreśliła pani, żeby nie używać słowa poświęcenie. Ja też to zapamiętałem. Następne nasze spotkanie to już będzie o konkretach związanych z Bielawą, o tych pani 5 punktach, zdążyłem się dowiedzieć, 5 tych najważniejszych punktach pani programu wyborczego. Tego czasu nie ma dużo, bo przypomnę, 7 kwietnia wybory mogą być przedłużone do tej drugiej tury 21, dokładnie 2 tygodnie później, ale mamy dużo tematów, mamy o czym rozmawiać, a dzisiaj chciałem, żeby czy mieszkańcy pani miejscowości mogli panią poznać jako kobietę, jako człowieka z samorządu, jako mamę, jako żonę, jako wykształconego człowieka, po prostu jako Izabelę Szygudzińską, bo tak się pani nazywa, żeby nikt nie miał wątpliwości i żeby każdy zapamiętał. Bardzo pani dziękuję. Do następnego razu.
Dziękuję bardzo.
Słuchaliście podcastu Radia Doba. Radio Doba. Każdy na temat.